Gościem Radia Maryja jest pan senator Jerzy Chróścikowski, przewodniczący NSZZ Solidarność Rolników Indywidualnych. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Przed chwileczką rozmawiałem z szefem Konfederacji Kolejowych Związków Zawodowych, który mówi, że to nie kolejna grupa kolejarzy, którzy protestują, czy chcą protestować, no bo zgłaszają swoje problemy od dawna. Z wami jest chyba tak samo, jeżeli chodzi o rolników, o to, co dzieje się. Cały czas trwa protest pod kancelarią premiera w Warszawie.
No tak, to też nie od dawna, znaczy nie od dziś, jak to mówię, mimo że to już ponad 30 dni minęło protestu, bo to jest problem, który trwa od co najmniej 3 lat, a sprawa toczy się po 2 latach podpisanych porozumień 11 stycznia, które były, że gwarantują tutaj pewne rozwiązania prawne, które zabezpieczą przed nabywaniem ziemi, przed tak zwanymi słupami, przed możliwością nabywania pierwszeństwa polskim rolnikom i tam chodziło głównie o zapis, żeby te regulacje znalazły się nie tylko w zarządzeniu prezesa, ale również w ustawie. I mimo że 2 lata temu został złożony projekt PiS-u, który tam regulował te pewne rzeczy i projekt PSL-u, no to podkomisje powołane nie pracowały. Następnie drugi, trzeci projekt, który został złożony rok temu i na ostatnim posiedzeniu Komisji Rolnictwa został przedstawiony jako projekt, który będzie realizowany przy połączonych komisjach. Zdawało nam się, że już będzie wszystko szybko, ładnie, że protest, który dzisiaj trwa, wymusza na rządzie, że te prace legislacyjne będą właśnie nad zmianą ustawy o kształtowaniu ustroju rolnego, która da pierwszeństwo nabycia polskim rolnikom ziemię, rolnikom, którzy mieszkają tutaj, którzy chcą. My nie mówimy o całkowitym zakazie, bo to jest niemożliwe w tej chwili wprowadzić, ale te regulacje, które są. I dlatego protest jest protestem, który mówimy o rozwiązaniach systemowych dotyczących sprzedaży ziemi. Mówimy o tym, że sprzedaży bezpośredniej produktów przetworzonych w gospodarstwie. Mówimy o odszkodowaniach, które są dotyczące dzikiej zwierzyny, która powinna mieć dzisiaj regulacje i w tej chwili złożono też projekt, którego 24 lutego przyjął rząd i jest w tej chwili projektem i rządowym, i poselskim w Sejmie dotyczącym prawa łowieckiego. Mówimy również o funduszu świadczeń gwarantowanych, jak jest pracowniczy, żeby rolnicy też tacy posiadali. Z tego zrobili hybrydę jakąś, która do dzisiejszego dnia nie ukazała się, dotycząca sprawy Funduszu Stabilizacji, co po prostu to się nie mieści w głowie, to co oni zaproponowali. Mówimy o pakiecie ubezpieczeń rolniczych, które były i które zostały zlikwidowane i pan minister Sawicki 4 lata temu obiecywał, że jak tylko dojdzie do sytuacji już takiej normalnej, w swoim ekspoze na komisjach, że będzie ten pakiet podniesiony i mija już czwarty rok i tego też nie ma. W związku z tym problem jest problemem systemowym, nie tylko o problem dotyczący niskich cen trzody, mleka, bo to jest też ważne, ale głównie rozwiązania systemowe stabilizujące dochody No a tego niestety nie doczekaliśmy się jeszcze i pani nie znalazła czasu na podjęcie rozmów, a pan minister opowiada nam bez przerwy, że on to robi, to robi, tylko że z tego robienia to jest tylko obiecanki, cacanki, a niestety rolnicy nie doczekują rozwiązań prawnych i stąd rolnicy podjęli decyzję, że będą trwać na proteście do skutku. W środę zbiera się Rada Krajowa, która określi dalsze formy i czy dalej protest ma być, czy w jakiej formie dalej protest ma być. Natomiast dzisiaj pan minister oczywiście wypowiada się na konferencji, że wszystko jest dobrze, że rolnicy niepotrzebnie protestują. No po prostu robi sobie drwinę i kpiny z polskich rolników. Czyżby rolnikom chciało się tam stać pod tym urzędem Rady Ministrów i pełnić dyżury po 24 godziny na dobę?
Tylko wygląda to też, panie przewodniczący, panie senatorze, że to tak dwutorowo. Rolnicy swoje, minister swoje, czy jeszcze coś innego może pani premier. Pytanie, czy, bo protest trwa, więc my nie odchodzimy, będziemy trwać i będziemy naciskać, żeby ten rząd podjął działania. Ale czy pan nie uważa, że to też trochę no, zwlekanie z odpowiedzią, czy z jakimikolwiek działaniami, to idzie też na zmęczenie, żeby po prostu zostało jak jest?
Ale rzeczywiście, no, dawno jeden już z członków PSL-u posłów powiedział, że rolnicy idźcie w pole, bo czas jest pracy w polu, a nie będziecie tu pod urzędem siedzieć. No w związku z tym pouczają nas ludowcy, że my powinniśmy pracować, jakbyśmy nie wiedzieli, kiedy mamy pracować. Powiedziałem, że my robimy dyżury. Codziennie inne województwo przejmuje na siebie dyżur i przyjeżdżają rolnicy w zależności jak prężnie, czasami jest 100 osób, czasami 50, czasami 30, w zależności od tego, jaka chwila, w zależności od pory dnia. Więc to miasteczko żyje, tam mieszkańcy przychodzą, tam z nami się spróbują nawiązywać kontakt, rozmawiają z nami, my im przekazujemy, jakie są problemy. A problemy bieżące, no to trzeba szybko rozwiązywać, ale problemy systemowe musimy wydusić, bo to już jest 4 lat, czwarty rok obiecane, które miały być zrealizowane i nie ma. Pytanie się, co kadencja się skończy i wtedy znowu ta kłótnia, która była ostatnio na komisji sejmowej połączonej z Komisją do Spraw Unii Europejskiej, gdy dwie komisje zostały powołane i ta podkomisja, wynikało wyraźnie, jak pan poseł, <clears throat> który reprezentuje PSL, były minister, który rzeczywiście był sprawozdawcą i prezentował ustawę, i pan poseł z PSLD, który rzeczywiście krytykował go i wyzywał go od kłamców dosłownie, no bo po prostu kłamiecie, kłamiecie, oszukujecie, no już nawet posłowie nie wytrzymują między sobą, zaczynają się obrażać, dlaczego wy do tej pory nie macie, dlaczego nie ma opinii rządu do tych projektów, który rok czasu leżał, dlaczego nie rząd przez rok nie był w stanie. Pan minister Plocke odpowiada, że oczywiście przez miesiąc czasu znajdziemy czas i skonsultujemy, dopiero damy opinię. No to są po prostu kpiny i żarty, no.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Też pozdrawiamy rolników.
Ja pozdrawiam również i chciałbym tutaj, żeby mieszkańcy Warszawy nas tam odwiedzali, wspierali jak mogą, żeby po prostu nie pojedyncze grupy tylko protestowały, żeby jednak tutaj mobilizować się razem, bo widać wyraźnie, że w pojedynkę każdego da się rozprowadzić, każdemu da się tutaj wykiwać. Rolnicy są nieugięci, powiedzieli, a szczególnie ci, którzy są z zachodniopomorskiego, z tych terenów północno-zachodnich, powiedzieli, że oni z 2 lata temu dali się na to porozumienie, teraz powiedzieli, że nie wyjadą, dopóki nie będzie. Oni po prostu polskiej ziemi nie odpuszczą.
Też życzymy pani premier i ministrowi rolnictwa woli spotkania, tego by chcieć usiąść, rozmawiać, bo wygląda na to, że no nie ma innej możliwości, ale trzeba rozmawiać, to w końcu brat z bratem, a z wrogiem się rozmawia, a co dopiero z bratem. Dziękuję bardzo.
I módlmy się o tą mądrość tego rządu, żeby jednak wiedział, że dialog jest potrzebny.
Szczęść Boże, panie senatorze.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.